Witajcie w kolejnym odcinku z kariery menadżera w FIFA 23. Przed nami kolejne spotkanie ligowe. Widzimy, że mamy już dzień 2 listopada 2024, więc powolutku zbliżamy się do zimowego okienka transferowego, które będzie dla nas wyjątkowo istotne, jeśli chodzi o transfery wychodzące i o wypożyczenia. A jak na razie skupiamy się jeszcze na lidze i tutaj chciałbym dać szansę Jensenowi, czyli naszemu nowemu wychowankowi skrzydłowemu, który naprawdę od początku wygląda świetnie, bo ta ocena 68 to on z taką oceną już wyszedł ze szkółki, a to się naprawdę zdarza rzadko coś takiego, więc ten gość może być dla nas ogromnym wsparciem. Zabitiego dostanie tutaj szansę, więc duży kredyt zaufania dla tego piłkarza i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Remisujemy 1-1 w tym spotkaniu, Morgan strzela dla nas bramkę, więc to nie było jakieś szczególnie udane spotkanie. Jeśli chodzi o Jensena, ocena 6-0, czyli średnio udany debiut. No ale dostał swoją szansę, zagrał od razu 90 minut, więc mam nadzieję, że to da mu dużo takiego doświadczenia, którego z pewnością potrzebuje. No a my widzimy, że Drake nie zmieni barw klubowych. To jest fatalna wiadomość, bo to jest chyba piłkarz, na którym najbardziej mi zależy, żeby go sprzedać. I liczyłem na to, że to już będzie dogadane, ale niestety. Okej, tutaj widzimy, że ten piłkarz został już zdobyty przez inny klub, więc go tutaj usuwamy. No a zobaczmy, jak wyglądają pozostali. Tutaj wygląda to słabiutko, tutaj też. Tu mam nadzieję, że będzie lepiej, ale niestety ten potencjał jest słaby. Ja tutaj naprawdę chcę brać tylko wybitnych piłkarzy i ten wydaje się naprawdę świetny, więc podpisujemy kontrakt z Frederikiem Russellem. I to jest jedyny piłkarz na razie od tego skauta, którego podpisaliśmy. No i zobaczmy, jak on wygląda, jak on prezentuje się w szkółce. Mamy tego Russella tutaj. Mam nadzieję przede wszystkim, że ten jego potencjał będzie tylko rósł, na tym mi zależy. A jeśli chodzi o plan rozwoju, no to idziemy z nim w wybiegającego, bo to zrobi szybciej. Ok, mam nadzieję, że on się będzie fajnie rozwijał, bo naprawdę zależy mi na tym, żeby mieć chociaż jednego wybitnego bramkarza tutaj w naszej szkółce. Reszta na razie tutaj zostaje tak jak jest. Skoro już jesteśmy w temacie szkółki, to zobaczmy, czy mamy jakiegoś kolejnego skauta, który miałby 5 na 5 gwiazdek. Niestety, jak na razie nie. Więc czekamy na skauta, który tutaj nas zadowoli swoim poziomem. A jak na razie przechodzimy dalej, mamy scenkę i to jest scenka z pożegnania Bruce'a prawdopodobnie, który odchodzi na wypożyczenie. Tak jest, Rob Bruce idzie na 2 lata i ja uważam, że to jest fantastyczna sprawa, bo to jest piłkarz, który u nas za bardzo szans dostawał nie będzie, więc niech się rozwija na wypożyczeniu, a jak wróci, to może sytuacja już będzie całkiem inna. Na razie lecimy sobie dalej i w ogóle Zwróćmy na to uwagę. Christopher Jensen jest powołany do reprezentacji Islandii. Ten Christopher Jensen, który jest naszym wychowankiem i którego dopiero co wyciągnęliśmy ze szkółki juniorów. Tak, ten oto Jensen, którego w zeszłym odcinku odkryliśmy dopiero, do drużyny został powołany narodowej. Coś niesamowitego, tego się nie spodziewałem, bo to jest nasz pierwszy wychowanek, który zostaje powołany do swojej narodowej drużyny. To jest duży zaszczyt na pewno dla naszego zespołu, dla niego samego też, ale dla naszego zespołu również. Więc my przechodzimy sobie do spotkania z krewetkami i tutaj myślę, że damy szansę naszemu asystentowi się wykazać, ponieważ no niestety Clark i Sampsted oni są nieobecni. Beatty strzela dla nas bramkę, ale to jest kolejny remis. To jest kolejny mecz, którego niestety w lidze nie wygrywamy. Zobaczmy, jak to prezentuje się w tabeli. No jesteśmy niestety pod tą strefą barażową. No a naszym celem jest nawet nie tyle ta strefa barażowa, co powiedziałbym więcej, miejsce w top 2. A widzimy, że te dwa pierwsze zespoły już niesamowicie nam odjechały. Oczywiście to wciąż jest wczesny etap sezonu i tutaj dużo się może wydarzyć, no ale troszkę nam odjeżdżają te zespoły i tutaj musimy myśleć, co z tym zrobić. Bardzo ciekawa fryzura tutaj tego bramkarza, którego mamy na pierwszym planie w tym momencie. No ale cóż, przechodzimy sobie do meczu z Exeter City. I jeśli chodzi o nasz skład, no to na szczęście Sampsted i Clark już są do naszej dyspozycji ponownie. Tutaj dostanie szansę Leonard, bo już dawno nie dostawał szansy od pierwszej minuty. Za Horsfola zagra sobie Goodleaf, który też chce grać więcej. Czy jeszcze coś robimy? Tutaj może dostanie szansę Walker, który też od pierwszej minuty dawno nie wychodził. I takim składem na ten mecz sobie wychodzimy. Czy to będzie w końcu zwycięstwo? Nie ma zwycięstwa, nie ma remisu, jest porażka. I wygląda to w tym momencie dosyć słabo. Nie ma jeszcze paniki oczywiście, ale no te wyniki troszeczkę są niepokojące. Tavares, dziękuję za to, że wszyscy o nim pamiętali, kiedy leczył kontuzję. Okej, i się cieszę, że może znowu grać. Wiem, co potrafisz dać zespołowi. Okej, tak mu odpowiadamy. I na razie przechodzimy sobie dalej. Przed nami kolejne spotkanie. Tym razem gramy z Cambridge, zespołem, który jest dużo niżej w tabeli, więc tutaj liczę na przełamanie, które da nam w końcu 3 punkty. Co chcemy zmieniać? Za Morgana dostanie szansę Hansen, za Phillipsa... Nie, Phillips niech zagra. Jedynie tylko ta zmiana. Hansen na środek pomocy i tyle. Z Cambridge United, obyśmy to wygrali.
Wygrywamy w końcu 3-1. Morgan, Beatty i Ainley strzelają dla nas bramki. No w tym meczu wyglądało to naprawdę dobrze i zobaczmy, czy to zwycięstwo okaże się awansem w tabeli. Tak jest, z 7 na miejsce 5 na ten moment. No i zbliżamy się powoli do tych zespołów, które są wyżej. Okej, więc to jest na pewno bardzo dobra wiadomość. My na razie przechodzimy do meczu z Mansfield. Zespołem, który ma zaledwie 9 punktów i to musi być dno tabeli. Zobaczcie tylko, Exeter City ma 17, a Mansfield ma zaledwie 9. No to jest zespół, który prezentuje się katastrofalnie w tym sezonie. No i mam nadzieję, że my spokojnie sobie z nimi poradzimy. Widzimy, że morale zespołu troszeczkę słabo w tym momencie wygląda, więc ja wezmę udział w konferencji prasowej, żeby to poprawić. Czy macie dość jakości, żeby wrócić do gry? Zdecydowanie. Uważam, że jak najbardziej. Jakość w naszym zespole jest wysoka. Czy nowy mecz to nowe koncepcje taktyczne? Futbol przez duże F. Okej, odpowiedzmy w ten sposób. I ostatnie pytanie. Oglądaliśmy parę waszych świetnych występów. Czy zespół utrzyma taką formę? Stać nas na jeszcze więcej. To jest to, co ja chcę powiedzieć, bo okej, parę świetnych występów w ostatnim czasie było, ale ja uważam, że możemy być na wyższym poziomie. Mamy jeszcze jakąś wiadomość tutaj na czacie, więc zobaczmy, o co chodzi. Odzywa się do nas Clark. Okej, i mówi o tym, że nastroje w szatni nie są najlepsze w tym momencie, ale myślę, że to jest tymczasowe, przejściowe i za chwilę już sytuacja będzie opanowana. Naszym najmocniejszym zespołem tutaj wyjdziemy prawdopodobnie, tylko za Phillipsa wprowadziłbym Goodleafa, więc jednak nie najlepszym. I czy coś jeszcze? Chyba nie. Więc zespół dokładnie w takim składzie dostanie szansę w tym meczu. No i z drużyną z dna tabeli wygrywamy zaledwie 2-1, więc to nie jest jakiś super wynik, ale Beatty strzela dla nas bramkę i co najważniejsze, Jensen strzela dla nas debiutancką swoją bramkę. Więc ten junior już teraz wnosi do zespołu dużo swojej jakości, co bardzo mnie cieszy. No i mam nadzieję, że będzie się tutaj pięknie rozwijał. Widzimy wiadomość, raport o juniorach, za chwilkę sobie tam zajrzymy. Leonard dopiero co się odzywał, że jest bardzo wdzięczny za to, ile dostaje szans, a teraz już mówi, że musi grać częściej. Nadal masz miejsce w składzie, ale zobaczymy, jak to będzie. Okej, Goodleaf się cieszy, że został ponownie włączony do gry. Jestem z ciebie dumny, tak mu odpowiadamy. No a teraz przechodzimy sobie właśnie do tej naszej szkółki juniorów, żeby zobaczyć, jak ci nasi piłkarze tam wyglądają. No i jeśli chodzi o potencjały, to każdy z nich wygląda dobrze, ale jeśli chodzi o ocenę ogólną, początkową, no to już tak kolorowo nie jest.
No ten Russell to jest bramkarz, który mam nadzieję, że będzie miał coraz lepszy potencjał, bo wydaje mi się, że on może być całkiem dobrym bramkarzem w przyszłości. Jensen też ma fajny potencjał, ale ta ocena początkowa jest średnia i ja myślę, że go raczej będziemy sprzedawać, ale niech na razie jeszcze w tej szkółce troszkę posiedzi. Każdego zresztą z tych czterech zawodników tutaj na razie chciałbym jeszcze pozostawić. Ok, więc na razie lecimy sobie dalej. I póki pamiętam, to zerkniemy sobie na to, czy jest tutaj ktoś pięciogwiazdkowy. Zobaczmy. Jest. Mamy Adama Pearsona, Anglika. Podpisujemy go i to mnie naprawdę cieszy. To mnie naprawdę cieszy, bo w tym momencie nasza szkółka juniorów w końcu wygląda naprawdę świetnie. Jeśli chodzi o tego Szkota, to zastanawiam się też, czy go nie zwolnić, bo ja bym chciał tutaj docelowo mieć wszystkich na 5 gwiazdek, a on w tej chwili nie ma żadnego scoutingu, jest wolny, więc Douglas King, on zrobił dla nas dużo, bo on fantastycznych sprowadził dla nas juniorów z Islandii. Ale mu w tym momencie musimy już podziękować. Dziękujemy za to, co dla nas zrobiłeś, ale tutaj chcemy kogoś 5 na 5 gwiazdek. I kogoś takiego od razu mamy. Veton Czafa, tak? Prawdopodobnie tak się czyta to nazwisko. Scout z Albanii, dosyć nietypowe miejsce, tak samo jak ten nasz estoński scout, ale najważniejsze jest to, że w końcu mamy sieć scoutów taką, o jakiej marzyłem od samego początku tej kariery. Zobaczmy tylko, jak wygląda w tym momencie nasz budżet, bo on na pewno bardzo tutaj szczuplejszy się zrobił, dużo szczuplejszy, tak jest, zaledwie milion nam został na koncie, ale to nieważne. Najważniejsze jest to, że w końcu mamy fantastyczną szkółkę juniorów, właściwie sieć skautowską, bo szkółka juniorów, no to w tym momencie jakaś genialna może nie jest. Rozpoczynamy scouting i tego Albańczyka gdzie by byśmy posłali? Ja myślę, że go można by było wysłać do Irlandii Północnej. Chociaż nie, wiecie co, skończył się ten scouting Islandczyków przecież, więc ja myślę, że do Islandii go wyślemy po raz kolejny, bo chciałbym, żeby Islandia to był kraj, który non-stop jest przez nas sprawdzany na pół roku i tutaj poszukamy sobie kogoś mocnego w obronie, bo tego oczekuje od nas zarząd. Ten nam sprawdza Anglików, więc Anglika znowu wyślemy do Irlandii Północnej, bo tam jeszcze nigdy nikogo nie szukaliśmy, też na pół roku i tutaj akurat dowolnego zawodnika niech nam ten Anglik szuka. No i tutaj już niedługo posypią nam się talenty, coś tak czuję, bo to wygląda naprawdę obiecująco w tym momencie. Okej, tutaj rozpoczynanie scoutingu. Mamy raport o juniorach dostępny jeszcze tych angielskich, więc zobaczmy, czy tutaj ktoś ciekawy jest. Tutaj mamy tych bramkarzy.
I czy tu będzie ktokolwiek interesujący? No ten Jordan, który za chwilę będzie, może być fajny i jest. Ocena ogólna, potencjał, to wygląda świetnie. Również wartość jest na fajnym poziomie. Więc mamy tutaj naprawdę ciekawego angielskiego bramkarza. Zobaczmy, jak to wygląda na poziomie tutaj szkółki juniorów. I on wygląda świetnie od początku. Co prawda ma 17 lat. Wolałbym, żeby miał 15 oczywiście na ten moment. Ale to wygląda naprawdę fajnie. Więc przechodzimy do planu rozwoju. I tutaj pójdziemy z nim wybiegającego. Ale coś czuję, że Jordan Sanders to może być w przyszłości nasz główny bramkarz. To może być następca naszego Clarka. Też widzimy, że wzrost jest fantastyczny, 1,98 m. Ta dwójka naszych bramkarzy aż tak wysoka nie jest, a on jest bardzo wysoki, bardzo utalentowany. Mam tylko nadzieję, że ten potencjał będzie wciąż szedł w dobrym kierunku, ale jeśli tak będzie, to chyba mamy właśnie tutaj bramkarza, który następcą Clarka może się okazać. Gramy teraz mecz w ramach FA Cup. I to jest dla nas bardzo istotne. Okej, nawet nie zauważyłem, kiedy była oferta z Kataru, szczerze mówiąc. Drake znowu się do nas odzywa, ja nie mam zamiaru mu w ogóle na to odpowiadać, szczerze mówiąc, bo on już tutaj przesadza troszeczkę. No i gramy z zespołem, który jest bardzo wysoko w tabeli League One, więc to na pewno nie będzie łatwe spotkanie. Ale fajnie by było w FA Cup wygrać. To jest akurat puchar, na którym mi zależy, żeby tam jak najwyżej się dostać. No i co? Robimy szybką symulację, gramy u siebie najmocniejszym składem i w tym meczu wygrywamy wysoko 3-0. Tavares dwie bramki i jedna bramka Kojkiego. Widzimy, że fantastyczne w ogóle statystyki w tym meczu, zdecydowanie na naszą korzyść. To jest coś, co bardzo cieszy, bo to pokazuje, że możemy już w tej chwili rywalizować bardzo skutecznie z zespołami, które są na szczycie tabeli naszej ligi. Więc mam nadzieję, że ten mecz będzie takim przełamaniem i sprawi, że zaczniemy grać coraz lepiej. Gramy teraz z Blackpoolem, z zespołem, który jest na miejscu czwartym, tuż nad nami w tabeli, więc to jest kolejne bardzo istotne spotkanie. Okej, to mnie nie interesuje w ogóle. I przechodzimy sobie do tego spotkania, gramy u siebie. No i słuchajcie, zwycięskiego składu się nie zmienia, tym bardziej, gdy tak bardzo dominuje. Więc gramy dokładnie takim składem jak ostatnio. I z zespołem Blackpool u siebie przegrywamy. No jestem bardzo zaskoczony, bo ja tutaj się spodziewałem naprawdę zwycięstwa. Ostatnio pięknie to podziałało, a teraz ten skład no się nie spisał. Niestety się nie spisał i widzimy, że No jesteśmy wciąż na 5. miejscu, więc nie jest źle. No ale uważam, że powinniśmy wygrywać takie spotkania. Mamy ofertę za Casha i ja ją od razu akceptuję. To jest piłkarz, który już u nas szans nie będzie dostawał. Niech on po prostu odejdzie, bo no gdzie indziej myślę, że będzie szczęśliwszy i będzie po prostu grał. Teraz gramy z Reading, z zespołem, który jest na szczycie tabeli, jeśli się nie mylę, to jest chyba lider. Nie, to jest zespół z miejsca drugiego, no ale to też jest szczyt tabeli, jakby nie patrzeć. Więc spotkanie niezwykle istotne dla nas. Zespół wypoczęty, więc czy my chcemy jakichś zmian dokonywać? Wydaje się, że nie. Wydaje się, że wyjdziemy po raz kolejny tym składem. Mam zaufanie do tego składu, mimo że ostatnio spisał się słabo, no ale przedostatnio to była totalna dominacja. I mam nadzieję, że tym razem będzie tak jak w przedostatnim spotkaniu, które graliśmy i tak też się dzieje. Dwie bramki Aliego, fantastyczna sprawa. Lepsze statystyki, ale co najważniejsze, zwycięstwo. I to nas interesuje, to nas cieszy. 3 punkty wlatują na nasze konto, a jeśli chodzi o sytuację w tabeli, to już sobie sprawdzamy, jak to wygląda. League One i mamy miejsce czwarte, więc już jesteśmy naprawdę blisko czołowej dwójki. Do miejsca drugiego to jest zaledwie 5 punktów, więc zaczyna to wyglądać coraz lepiej i to mnie mega cieszy. Mamy ofertę transferu za Petersena. I to jest piłkarz, którego my chcemy sprzedać i on może zagrać w Turcji, więc... Tylko że tak, oferta jest poniżej jego wartości, na co ja absolutnie nie mogę przystać. Więc ponegocjujmy sobie z tym zespołem i zobaczmy, co się uda zdziałać. Zaproponujmy tutaj 1 800 000 na początek. Ja nie chcę za niego jakichś kolosalnych pieniędzy, oni się od razu na to zgadzają, więc jak najbardziej jestem z tego powodu zadowolony. Okej, więc fajny zarobek wleci za tego piłkarza, z którego i tak byśmy za bardzo nie korzystali. No i mamy teraz spotkanie w Papa John's Trophy. Zobaczmy wiadomości. Widzimy, że dwóm zawodnikom kończą się kontrakty, ale to są zawodnicy, z którymi kontraktu przedłużać nie chcemy. Ale zobaczmy, jak to wygląda w ogóle tutaj z długościami kontraktów. Okej, widzimy, że ta dwójka tylko ma końcówkę, a z tymi wszystkimi piłkarzami porozmawiamy sobie za jakiś czas. Za jakiś czas będzie trzeba się tym kontraktom przyjrzeć, będzie trzeba też dać podwyżki wielu zawodnikom, ale myślę, że to możemy sobie zrobić już po zimowym okienku transferowym. No, ewentualnie tuż przed, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się poukłada. Natomiast jeśli chodzi o to spotkanie, to tutaj chciałbym dać szansę troszkę młodym piłkarzom. Jensen dostanie szansę, tutaj niech dostanie szansę Maxwell. Na ataku Magnusson niech się pojawi, zobaczymy, jak się spisze. Jeśli chodzi o środek pomocy, to tak, Hansen i Walker tutaj zagrają. Za Koikiego dostanie szansę Bolton, albo nawet inaczej zrobimy. Bolton na prawą stronę, A tutaj Massey. Za Philipsa Goodleaf. Tutaj dostanie szansę... No właśnie, kto? Cash. Cash i to będzie jego pożegnalne spotkanie, bo jak wiemy, on prawdopodobnie za chwilę odejdzie, więc można powiedzieć, że to spotkanie jest takim prezentem od nas dla niego, żeby mógł się ze swoim zespołem pożegnać. W tym spotkaniu wygrywamy po rzutach karnych 4-3. Fantastyczna sprawa, że udaje się przejść dalej. Jeśli chodzi o oceny zawodników, no to niestety mamy tutaj tylko oceny wykonawców karnych, to nas za bardzo nie interesuje, więc po prostu przechodzimy sobie dalej. Ale bardzo się cieszę z tego, że udało nam się dalej awansować w tym pucharze. I w ogóle zobaczmy, jak to wygląda w tym turnieju. Jak to się tam układa, jaki my w ogóle etap teraz mamy. To była runda druga. Ok, i na razie jeszcze ta druga runda trwa. Więc nie wiemy, jak to będzie wyglądało dalej, ale no, poczekamy. Poczekamy po prostu na to, co tam się będzie działo. Teraz gramy z krewetkami na wyjeździe. No i jakim składem byśmy chcieli tutaj wyjść? Ostatnio daliśmy szansę młodym, więc teraz myślę, że damy szansę naszemu najlepszemu zespołowi, najlepszym zawodnikom. Szybka symulacja i w tym meczu mam nadzieję, że wygramy. I tak też się dzieje. Tavares i jeszcze raz Tavares, który, trzeba zaznaczyć, naprawdę fajnie się rozstrzelał w ostatnim czasie. To jest piłkarz, który coraz więcej wnosi do naszego zespołu, do gry naszego zespołu i jest coraz bardziej skuteczny. Na początku on troszkę potrzebował czasu, żeby się odnaleźć w tej drużynie, nie strzelał zbyt dużo goli, ale teraz wygląda to doskonale i bardzo mnie cieszy forma tego zawodnika. Więc tak, Petersen został sprzedany, bardzo dobra wiadomość, ja się z tego powodu cieszę. Goodleaf chce grać częściej, a Clark przyszedł podziękować i poinformować, że sytuacja od ostatniego czasu poprawiła się i że nastroje w szatni są o wiele lepsze. Cieszę się, że do mnie z tym przyszedłeś. No i przede wszystkim cieszę się z tego, że sytuacja wygląda dużo lepiej już w tym momencie. I słuchajcie, ja myślę, że jeszcze zanim przyjdzie to zimowe okienko transferowe, to my jednak tą sytuację kontraktową, przynajmniej z niektórymi zawodnikami, sobie przegadamy. Ale poczekajmy jeszcze na to spotkanie, które mamy tutaj na horyzoncie. Mamy ofertę prowadzenia kadry Chin, którą odrzucamy, kompletnie nas ona nie interesuje. Mamy przełożone też spotkania. Ok, w porządku. I słuchajcie, myślę, że to jest dobry moment. Przejdźmy sobie już do zespołu i prześledźmy sobie tych naszych piłkarzy, najlepszych przede wszystkim. Jeśli chodzi o kontrakty, jak to wygląda. Samstead jest średnio zadowolony, zarabia 7,5 tysiąca, więc ja mu tutaj chcę zaproponować podwyżkę.
I wejście na mniej więcej takie zarobki. Bez przedłużania, kluczowy 12 tysięcy. Ok, on jest zadowolony i to mnie bardzo cieszy. Szukamy tych, którzy nie są zadowoleni, ale widzimy, że tutaj sytuacja kontraktowa ogólnie jest super i większość jest zadowolona. 3900 zarabia Ainley, więc tutaj wejdziemy na 6. Super. I już jest zadowolony. Bardzo mi się to podoba. Szukamy dalej piłkarzy, którzy nie są zbyt zadowoleni. 3,5 tysiąca Bolton zarabia. Myślę, że to jest kwota, którą możemy mu zaproponować. Akceptujemy i już jest zadowolony. Lecimy dalej. I widzimy, że cała reszta naszego składu już jest zadowolona z kontraktów. Bardzo mnie to cieszy, bo tutaj naprawdę nie musimy zbyt wiele robić. I tak naprawdę mamy już tą sytuację załatwioną. Ja jedynie chciałbym jeszcze, skoro tutaj już jesteśmy, to sprawdzić, czy zmiana planów rozwoju coś wniesie w przypadku tych niektórych naszych zawodników. Tutaj myślę, że wciąż w defensywnego będziemy szli. Jeśli chodzi o Longstaffa, to tak, 35 tygodni i widzimy, że to zrobi najszybciej. On wciąż powinien nad tą obroną pracować, więc zostawiamy go na tym, na czym jest. Jeśli chodzi o Bitiego, to czy tutaj coś zrobi szybciej w tym momencie? Tak jest. Wspierający skrzydłowy czy szeroko ustawiony rozgrywający? Myślę, że szeroko ustawiony, bo tutaj te podania znacząco się poprawią w takim wypadku. Pozwólcie jeszcze, że ja się mu przyjrzę. Tak, ten dribbling wygląda fenomenalnie, ale również strzelanie jest na całkiem niezłym poziomie. I jak tak na niego patrzę, to się zastanawiam, czy kiedyś w przyszłości nie pójdziemy z nim w napastnika, bo w tej chwili on będzie robił szeroko ustawionego rozgrywającego. Te podania muszą się poprawić, to jest pewne. No ale w pewnym momencie będziemy chcieli też popracować nad strzałami. I widzimy, że w środkowego napastnika zmieniałby się stosunkowo krótko. Ale myślę, że to nie jest konieczne. Ja tutaj chcę po prostu się przyjrzeć możliwościom, które on prezentuje, ale myślę, że to jest piłkarz, który powinien być skrzydłowym. On jest perfekcyjny na skrzydle i tego się trzymamy. Jeśli chodzi o Clarka, no to on powinien być wciąż na wybiegającym. Zobaczmy, jak to wygląda u Aliego. Fałszywy skrzydłowy, 12 tygodni, więc widzimy, że szybciej zrobi inne rzeczy. Więc pójdźmy w co? Dobra, pójdźmy w szeroko ustawionego skrzydłowego. Niech tak będzie. Jeśli chodzi o Tavaresa, to tutaj mamy napastnik kompletny. Najszybciej to zrobi, więc zostawiamy go na tym. Jeśli chodzi o Philipsa, to mamy tutaj ścianę. No i myślę, że na tym on może jak najbardziej zostać. Jeszcze kilku tutaj piłkarzy sobie przejrzymy pod tym kątem, bo to też jest ważne, żeby od czasu do czasu zerknąć na te plany rozwoju. U niego też jest wszystko poukładane tak jak należy. Jeśli chodzi o Morgana, on jest na zrównoważonym. Dobra, tego w ogóle nie zauważyłem, więc tutaj mój duży błąd. I co my chcemy z nim zrobić? Myślę, że troszeczkę możemy poprawić obronę.
Więc w przechwytującego byśmy poszli, z tym, że to najdłużej zajmie. Dobra, to nie. To idźmy od bramki do bramki, bo to zrobi zaledwie w 2 tygodnie, więc myślę, że to jest fajna opcja. Jeśli chodzi o Ainleya, no to tutaj zostaje na tym, na czym jest. Leonard, czy ja już go nie sprawdzałem przypadkiem? Dobra, on zostaje na mobilnym. Jensen, zobaczmy jak ten nasz wychowanek tutaj. 3 tygodnie. Okej, super, więc on zostaje na tym, na czym jest. Jeśli chodzi o Horsfalla, no to tutaj też zostanie na defensywnym środkowym obrońcy i jeszcze Magnusona sobie sprawdzimy i Goodleafa może w sumie też. Tu 4 tygodnie, więc on na tym zostaje. No i jeśli chodzi o Goodleafa, to tutaj co byśmy zrobili? Zostajemy z nim na stoperze. Dobra, Boltona też jeszcze sprawdzę. Okej, on też ma najlepszy plan rozwoju ustawiony na ten moment, więc to mamy załatwione. Parę zmian wprowadziliśmy i uważam, że to bardzo dobrze, bo ta nasza drużyna będzie się w dalszym ciągu optymalnie teraz rozwijać. A jeśli chodzi o kolejne spotkanie ligowe, to wychodzimy naszym najmocniejszym składem i w tym spotkaniu wyjazdowym wygrywamy 2-1. Nasi skrzydłowi, czyli BT i Ali, strzelają dla nas bramki. Zobaczmy, jak to w tym momencie się prezentuje, jeśli chodzi o tabelę, bo mam wrażenie, że my tam już naprawdę jesteśmy bardzo blisko top 3. No i tak też się dzieje. Jesteśmy na miejscu czwartym, dokładnie tyle samo punktów co Reading. I co ciekawe, identyczny również bilans bramkowy. Blackpool ma zaledwie punkt więcej, no a Stevenage radzą sobie świetnie. Oni troszeczkę tutaj odsadzili stawkę, ale to miejsce drugie jest w zasięgu dłoni, że tak powiem. Jest naprawdę bardzo blisko i to jest coś, co mnie cieszy. Jeśli chodzi o czat, no to Jensen chciałby grać częściej, nadal masz miejsce w składzie. No, ja wiem, że to jest piłkarz, który na te szanse zdecydowanie zasługuje, ale po prostu na skrzydłach jest duża konkurencja, no i tam może być ciężko. Mamy scenkę, no ale myślę, że ją sobie pominiemy. To jest ten Petersen z pewnością. I słuchajcie, mamy mnóstwo wiadomości teraz. Zobaczmy, o co chodzi. Raport o juniorach, ok, bo możemy później o tym zapomnieć, więc najpierw sobie to sprawdźmy. I tutaj widzimy, że potencjał wciąż wygląda fajnie u Jordana, choć odrobinkę spadła ta dolna granica. Fantastyczny jest potencjał za to u Jensena i on wciąż rośnie. Więc tutaj naprawdę mamy ciekawych bramkarzy. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało, ale na razie każdego z nich jeszcze tutaj zostawiamy. Petersen opuścił klub, tak samo jak bardzo wielu piłkarzy tutaj widzimy. Bruce na wypożyczenie, Maxwell na wypożyczenie, Brown na wypożyczenie, Magnusson, co istotne, na wypożyczenie. To bardzo mnie cieszy, że on w końcu będzie dostawał szansę gry i rozwoju w innym klubie.
Więc dużo dobrych wiadomości. Zobaczmy, jak się nam skurczyła ta kadra w tym momencie, bo z pewnością skurczyła się mocno. Tak jest. Tutaj dużo zawodników odeszło. Więc tak, Masej za Malinowskiego i teraz mamy naprawdę fajną ławkę. Zapisujemy to sobie w ten sposób. I słuchajcie, co my chcemy właściwie zrobić? Zaczynamy zimowe okienko transferowe. I tutaj myślę, że musimy o jakichś transferach, nad jakimiś transferami się zastanowić. Muszę sobie przypomnieć tylko, czego wymaga od nas zarząd, jeśli chodzi o transfery. I tutaj mamy tak, jednego kluczowego obrońcę mamy ściągnąć. I tutaj dwóch kluczowych piłkarzy ogółem kupić. Ok, więc wiemy już, na czym stoimy. Zerknijmy sobie tutaj do naszego centrum transferowego, żeby zobaczyć, jak wyglądają środkowi obrońcy, których tutaj mamy. Wielu z nich trzeba będzie po raz kolejny sprawdzić, bo już nie wiemy, jak w tym momencie wygląda ich sytuacja. Więc przeszukamy sobie ich wszystkich. Okej, mamy ich tutaj w ogóle całkiem sporo, ale to dobrze, bo będzie w kim wybierać. Więc tych wszystkich piłkarzy sprawdzamy po raz kolejny i mamy tutaj piłkarzy paru, których znamy. Ale czy ktokolwiek z nich prezentuje poziom, który by nas interesował? Wydaje mi się, że niekoniecznie. No warto się zastanowić na pewno nad Charlie Cresswellem. On wygląda świetnie, ale to znowu jest troszeczkę za wysoki poziom dla nas w tym momencie. Jeszcze zobaczmy, ile on zarabia. Zdecydowanie za dużo. Poza tym nie chce odchodzić, a nas na niego i tak nie stać. Choć piłkarz ogólnie wygląda fajnie. Więc ja myślę, że przede wszystkim musimy sobie poczekać teraz na te wszystkie raporty odnośnie środkowych obrońców, bo trochę ich będzie. No i potem będziemy myśleć, co dalej. Przed nami spotkanie z Oxford United, ale mamy dzień 1 stycznia 2025, rozpoczęcie zimowego okienka i myślę, że to spotkanie, jak również to, co się będzie w tym zimowym okienku działo, zostawimy sobie już na następny odcinek. Za dzisiejszy bardzo Wam dziękuję, no i do usłyszenia następnym razem.